Dzisiaj chciałem się zastanowić nad taką sceną z Ewangelii, dla mnie bardzo interesującą, kiedy Chrystus pyta swoich uczniów na początku, co ludzie o mnie mówią, czyli o, o ploteczki trochę pyta, interesuje się, jak go ludzie widzą. A potem pyta samych uczniów, a wy, wy, wy jak mnie widzicie, za kogo wy mnie uważacie? I to ciekawe, że Chrystusa interesowało to, jaki jest jego obraz w oczach innych ludzi, w oczach apostołów. I to nie sądzę, że tylko to było szukanie takiej informacji zwrotnej, bo na początku myślałem, że to jest takie szukanie informacji zwrotnej, czy, czy jestem dobrze odbierany, czy jestem odbierany tak, jakbym chciał być odbierany, czy, czy, czy to, ten mój przekaz, który jest, jest czytelny. To, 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 to jest kapitalne też, że, że o to się troszczy, że, żeby przekaz, który przygotował, był, był czytelny, był łatwy w odbiorze. Ale wydaje mi się, że tu chodzi o coś więcej, bo jednak apostołom Chrystus też mówi, yy, Piotrze, ty jesteś skała, na tej skale zbuduję mój kościół. Mówi mu, jak, jak on go widzi. I też pyta Piotra, jak Piotr mnie widzi. Yy, wydaje mi się, że chodzi Chrystusowi o pewną wzajemność, że istotne jest, jak ja ciebie widzę, ale istotne też jest, jak ty mnie widzisz. I mi się wydaje, że taka wzajemność w naszym życiu jest szalenie nam potrzebna. Nie tylko powiedzieć dzieciom, jak je widzę, jak widzę ich zachowanie, jak odbieram ich sposób bycia, zachowanie przy stole, nie wiem, no, postępy w nauce. Nie tylko powiedzieć żonie, jak, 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 jak ją widzę w tej sukience, jak ją widzę w różnych sytuacjach życiowych, ale także dowiedzieć się, a jak ty mnie widzisz, w jaki sposób ty mnie widzisz, bo jeśli tutaj nastąpi jakaś szczerość, to nastąpi to, o co Chrystusowi najbardziej chodzi, czyli o wzajemność. Bo, bo cała ta duchowość nasza chrześcijańska jest duchowością wzajemności i do tego będziemy wracali cały czas w zasadzie w tym cyklu naszym. Ale jest jeszcze jedna ciekawa sprawa, że Chrystus nie od razu z, z grubej rury, tak, że a wy za kogo mnie uważacie? Pierw ich przygotowuje. Pierw daje takie pytanie przygotowawcze, łatwiejsze. A jak mnie ludzie widzą? I to, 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 to dla nich było dużo łatwiej powiedzieć, opowiedzieć o tym, jak no różnie ci widzą. No jedni uważają cię za Eliasza, inni za Jana Chrzciciela, no, no najróżniej ci widzą. No. Ale to było przygotowanie gruntu pod szczerą rozmowę i pod trudne pytanie. I to dla nas może też być bardzo ciekawa wskazówka, że czasami, kiedy musimy powiedzieć coś trudnego, albo zapytać o coś trudnego, albo przekazać jakąś trudną informację, to może warto trochę przygotować grunt pod to. Może na początek założyć jakąś rozbiegówkę pod różne nasze rozmowy. I mi się wydaje, że ta, ta scena z Chrystusem pytającym uczniów o to, za kogo ludzie go uważają, i jest świetną też jakąś taką wskazówką pedagogiczną dla naszego normalnego, codziennego życia, dla naszego postępowania z sobą nawzajem, z dziećmi, z rodzicami, z teściami, z szefem w pracy, I być może też samym sobą. Jeśli teraz yy, zaczniemy troszkę sobie rozmyślać przed spaniem jeszcze i będziemy chcieli sobie zadać jakieś trudne pytanie, to może na początek yy, wziąć coś łatwego i coś pięknego, a, a zresztą warto jeszcze przed spaniem pomyśleć, co dobrego wydarzyło się w ciągu dzisiejszego dnia, bo na pewno też obok różnych przykrych informacji wydarzyło się też coś dobrego i, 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 i warto nie zaniedbać tego. Dobrej nocy.